Kto Zuziu rzuca?
Zuzia.
Proszę.
Znowu. Bo ty rzucałaś.
To teraz rzucaj. Dwa czarne.
Dwa czarne.
Zobacz, kot idzie dwa czarne, przeskakuje skrót. Popatrz, tak się spieszy, że przeskoczył skrót. Ominął skrót, bo dwa czarne.
Yeah.
Tak szybko nie zauważył, że jest skrót.
Yeah. Yeah.
Nie zauważył śladów wiewiórki, wiesz?
Nie zauważył kot śladów wiewiórki.
I ominął skrót. Teraz ja rzucam. Uwaga.
Dwa zielone.
Zielony i...
Czarny.
Mm, i co zrobimy, Zuzia?
Ja.
Kot idzie jedno pole do przodu.
Ja.
Które zwierzątko, jak myślisz?
Ja.
Teraz poprowadzimy.
Może, może myszkę, bo ona została.
To tu staje obok wiewiórki chyba, wiesz. Mm, teraz ty rzucasz. Popatrz, Zuzia, na szczęście mamy jeszcze jed-, jeden smakołyk dla kota. Możemy go z powrotem zaprowadzić do domu, jak będzie zbyt blisko. Zuziu, rzucasz?
Jak zjem myszkę, to znowu dobra zaprowadzimy.